Wczoraj Paweł zapomniał, <clears throat> że ma kabinę i... Dzień dobry, z Ikei w Maladze. Witam ja, ponieważ Ola wraca do domu. A dlaczego w Ikei w Maladze? No bo po drugiej stronie Ikei znajduje się wypożyczalnia kamperów. Czekam jeszcze jakieś 30 minut, zanim otworzą, więc przycupnąłem po prostu w Ikei i stwierdziłem, że nagram jakiś początek do tego vloga, do tej serii. Też będzie to pierwsza seria, która w ogóle będzie miała oddzielną playlistę na YouTubie. Także będziecie mogli sobie na taką podróż kamperem z Hiszpanii do Włoch po prostu zajrzeć od samego początku do końca, podesłać też innym, zobaczyć to z perspektywy ludzi, którzy nigdy jeszcze kamperem nie jechali. Także bardzo dużo rzeczy możliwe, że nauczymy się po drodze po prostu. To czy dobrze się spakowaliśmy, czy źle się spakowaliśmy. Pakowanie jest mniej więcej w połowie zrobione. Póki co wszystko jest rzucone w sypialni gościnnej na łóżko. Ola, gdy wróci, ma zacząć pakować trochę do toreb. No i później jeszcze na łapu capu będziemy dopakowywać ostatnie rzeczy, natomiast lista w notatniku jest zrobiona, jest konkretna. Mam nadzieję, że jest tam wszystko, czego potrzebujemy. Także zaraz udaje się odebrać auto. Natomiast ostatnia rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć też kwestią takiego wstępu, to jaki jest plan podróży. No więc wyjeżdżamy dzisiaj, w czwartek. Gdzieś tam mam zamiar wyjechać koło 17. Czy to wyjdzie, zobaczymy. Chcemy dojechać na wieczór do Alicante, do naszych znajomych. Spędzimy tam 2 dni i w sobotę wieczorem robimy nockę. Chcemy dojechać gdzieś do Włoch. Stawiam gdzieś pomiędzy Montpellier a Monaco. Tam sobie przycupniemy na jedną nockę i w niedzielę chcemy dojechać gdzieś pod lotnisko po prostu w Milan Bergamo. Bo stamtąd odbieramy teściów, którzy do nas dołączają na ten trip. Także jeżeli się to wszystko uda, to w poniedziałek rano będziemy świeży, wypoczęci i gotowi na drogę większą ekipą. Jedziemy od razu w stronę Toskanii, gdzie spędzamy wtorek, środa, czwartek, po czym ruszamy do Pizy i z Pizy robimy trasę francuskim wybrzeżem, ale nie autostradami, tylko właśnie Monaco, Cannes, Sanremo. Taka trasa, którą ja zrobiłem, słuchajcie, kilkanaście już lat temu podczas trasy wycieczki szkolnej, jeszcze w gimnazjum. Także dawne zamierzchłe czasy, ale bardzo fajne miejsca. Moja rodzina tych miejsc nie widziała, więc chcę im je pokazać. No i gdzieś tam w poniedziałek wielkanocny musimy dotrzeć do Alicante rano, aby odstawić teściów na samolot, a my wieczorem dojedziemy do domu. Ja we wtorek po Wielkanocy muszę oddać karawana i wszystko się skończy. Mamy zamiar w trakcie tych 10 dni nagrać dla Was kilka odcinków, pokazać Wam fajne miejsca, także bądźcie z nami i...
Wydaje mi się, że to ten. Nie jestem pewien, słońce wali mi na twarz, nic nie widzę. Przednia szyba nie umyta, ale jest tak, stoi do wyjazdu, no i to jest właśnie ta A70, którą bierzemy od Sunlighta. Także idę zobaczyć, mam nadzieję, że jest gotowy, szybka papierologia, no i ruszamy do domu. Dobra, to witamy spod domu. Jesteśmy w trójkę, bo przyszli goście.
Jeszcze nie zapakowani.
Tak, teraz mamy 3,5 godziny, pakujemy się. Ja nie nagrywałem nic po odbiorze auta, bo byłem obsrany, byłem po prostu obsrany. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego giganta, 7,20 m, nie prowadziłem nigdy tak długiego auta, ale dałem radę. Nawet udało mi się stanąć na stacji benzynowej, bo mi klapa od prądu latała, ale wszystko jest git. Także idziemy się pakować do końca, sprawdzić wszystkie checklisty, sprzątnąć trochę chatę i chcemy o 18 wyjechać, także do zobaczenia. Dobra, także to musimy spakować. Tak, Chloe, to musimy spakować wszystko. Mam nadzieję, że się uda. W sensie miejsce jest duże, ja wiem, że się uda, ale szybko i jedziemy. Przypomniał mi się nasz wyjazd do Polski. Tylko że Chloe była trochę większa, mniejsza. Teraz jeździ wszędzie ze mną, bo Ola ogarnia w domu, a ja tutaj ładuję wana razem z nią. Póki co dzisiaj ładujemy wszystko na sam tył. Nie rozpakowywujemy się nigdzie tam, jeżeli chodzi o szafki, bo Chloe dzisiaj nie miała drzemki i to jest bardzo duży problem. Więc jedziemy na -1. Zawieziemy trochę rzeczy, tak? Zawieziemy trochę rzeczy. No już jest się wycisza też smoczkiem, musi jeszcze wytrzymać 1,5 godziny. No cóż, po prostu nie wypaliło dzisiaj z drzemeczką, także tak bywa. Zrobiłem 10 kursów, 5, 5 z Chloe, tą szarą taczką.
Jedziemy. Rzeczywiście mamy dużo rzeczy, bo...
My lubimy wziąć wszystko,
Dlaczego? Tak. Jak się ktoś nas zapyta, czy coś mamy, to zapewne mamy. Mamy wszystko. Jest ciekawie.
ale nie interesując jak Magdę Gessler, tak?
Jest bardzo ciekawie i interesująco. Jestem pozytywnie nastawiona na tę podróż, ale coś mi śwista nad głową. Chyba któreś okienko jest uchylone i nie jesteśmy tego świadomi, które i jak je zamknąć i jest to które, nie wiemy. I jedziemy teraz w kierunku Alicante do naszych znajomych. Zatrzymujemy się tam chyba na półtora dnia i ruszamy dalej. Ale Chloe póki co słodko sobie śpi o tam.
Więc jak dojedziemy, pewnie będzie druga albo trzecia. Zobaczymy. I położymy się spać. A rano się będziemy przepakowywać, czyli mamy zamiar wszystko wyjąć na chodnik, zrobić taki okupas pod ogrodzeniem i się przepakować, żeby można tu było żyć. Tak?
Tak, ogólnie ogarnęliśmy, że te szafki nad głowami, jak nie jest coś wsadzone od lewej do prawej na ścisk, to strasznie lata. Więc podstawa do kampera to już wam muszę powiedzieć pojemniki.
I jakiekolwiek, jak najbardziej dopasowane, na ścisk usadzone i generalnie poupychane szafki. I tak pewnie też zrobimy. Jedynie czego się boję, to jak wrócimy i to wszystko trzeba będzie rozpakowywać, ale Paweł chyba będzie chodził z taczką. Autentycznie będzie chodził z tą taczką. I tak rękami.
No ale zrobimy tak, że Chloe będzie w żłobku, to będzie więcej miejsca, bo każda taczka była też z Chloe, tak?
No. No tak. Więc jedziemy 80 km na godzinę. Kiedyś dojedziemy. Jak ci się prowadzi taki duży samochód?
Ja prowadziłem vana dwa razy, gdy się przeprowadzaliśmy, więc powiedziałem Oli, że generalnie tak samo, tylko że jak się zaczyna jechać z trzycyfrową prędkością, to po prostu się telepie wszystko. Więc no, śpieszymy się powoli, po prostu śpieszymy się.
Śpieszymy się powoli, tak dokładnie. Jedziemy bezpiecznie. To jest najważniejsze. Jedziemy bezpiecznie.
Mam nadzieję, że w kierunku lepszej pogody.
Tak, miejmy nadzieję, bo u nas jakiś sztorm nadchodzi. Ma być. Jakoś tak uciekamy przed jakimś sztormem znowu. Widzimy się niedługo.
Witamy w dniu drugim. Niedawno wstaliśmy, ale jest pewien problem. Jest też ze mną moja żona Aleksandra.
Rumakowanie się skończyło.
Chyba, <laughs> zaraz zobaczymy. Czy masz ten klucz?
Tak mam.
Bo mianowicie wczoraj Paweł zapomniał, <clears throat> że ma kabinę i mamy małe wgniecenie. Totalnie nie wiem, co z tego będzie. Idziemy na kawę, czekamy, aż oddzwoni do nas wypożyczalnia. Po prostu, gdy to się stało, ja mam taką zasadę, że dla mnie najlepiej się uspokoić poprzez sen. Także gdy emocje opadły, ja tam trochę zalepiłem tą dziurę tak profilaktycznie od środka, z zewnątrz po prostu zostawiłem, bo nic nie mogłem zrobić, to po prostu to zostawiliśmy i poszliśmy spać. Także mogę chociaż powiedzieć, że noc w karawanie zaliczona. Dobra, słuchajcie, update jest taki, że nie ma auta zastępczego, czego ja się raczej spodziewałem. Natomiast mamy jechać na jakiś quick fix z powrotem, więc się cofamy jakąś godzinkę, niecałe 100 km do Malagi, tam do wypożyczalni. Natomiast gdyby ktoś się was pytał, czy wzięliśmy wszystko? Tak, wzięliśmy wszystko. Autentycznie wszystko.
To szybki update. Witamy z powrotem z Ikei. Vlog zatacza koło. O co chodzi? Auto jest w naprawie. Tak jak już wiecie wcześniej, Ikea jest po drugiej stronie. Akurat szła pora na Chloe lunch i drzemkę, więc robiliśmy lunch. Oczywiście wjechały klopsiki. Dajcie mi znać, czy w Polsce z kartą IKEA Family też jest 50% zniżki, ale w Hiszpanii dla rodzin jest 50% zniżki, więc wjechaliśmy w klopsiki. Chloe zjadła rybę. No i poszła na drzemeczkę, więc mamy chwilę odpoczynku. Jesteśmy zmęczeni, spaliśmy krótko, spaliśmy mało, ale widzieliście na poprzednim kadrze, jaki był bałagan w tym bagażniku, więc wyciągnęliśmy wnioski i zrobiliśmy zakupy. Mamy takie pojemniki w piwnicy u nas w domu, ale one przeszły różne historie. Też raz pamiętam, że chyba nawet w nich coś chcieliśmy sadzić, bo niektóre były poprzewracane, skorzystaliśmy z nich do przeprowadzki, ale obecnie robią po prostu za organizerem moich narzędzi i były brudne i nie chciałem ich brać. No i się spakowaliśmy w te torby. Ale te pudełka się na pewno przydadzą. Jedno pudełko z pokrywką wychodziło 10 euro, więc wydaje mi się, że świat i ludzie. I to nie będzie też jednorazowy użytek tylko do kampera, ale też po prostu na przyszłość. Natomiast ja wiem, że po prostu dużo mniej latają rzeczy, jeżeli są w tych pudłach. Jeszcze jednak się postawi na drugie, one fajnie się jakby blokują, więc od razu praktyczność z mojej strony tutaj wygrywa. Mimo że mieliśmy opcję na kawę w kapsułkach, kawę taką filtrowaną i nawet wzięliśmy czajnik, no to ja i tak stwierdziłem, że musi być karawka. Natomiast tak się zmieniają plany. Zaśmialiśmy się dzisiaj rano, gdy wstaliśmy na tym parkingu, że jak coś, to wyszło nam takie drogie all inclusive w kamperze, taki wiecie, ale się śmieje obok. Ale autentycznie tak by wyszło. Depozyt już poszedł, to już się dowiedzieliśmy, jakby co, zwrot depozytu w ogóle 750 euro poszło, natomiast nie muszę zapłacić nic powyżej. A wydaje mi się, że robota tego dachu, jeżeli będą później wymieniali po naszym skorzystaniu cały ten dach, to myślę, że będzie ich kosztowało trochę więcej, więc na nas zarobią mniej. Natomiast Ola zauważyła, że jest to bardzo trudna podróż, dużo mniej komfortowa niż naszą Kiją, którą zrobiliśmy jednak 3,5 tysiąca kilometrów do Polski i z powrotem. No jednak, tak jak wam powiedziałem, prędkość powyżej 100 kilometrów, buda cała się trzęsie, te fotele też nie są najwygodniejsze, no więc skracamy naszego tripa i nie jedziemy do Włoch. Także nie będzie pizzy, nie będzie pasty, nie będzie arancini, nie będzie tiramisu, nie będzie świeżej mozzarelli, nie będzie tych super kanapek, które ludzie polecali.
I nie będzie Toskanii. Będzie za to Hiszpania, gdzieś w okolicach Andaluzji i prawdopodobnie Portugalia, bo są to krótsze trasy, które da się po prostu wysiedzieć w tym aucie. Też nie będziemy musieli po prostu męczyć Chloe jazdami, takim przez całą noc, wiecie. Nawet jeżeli mielibyśmy się przemieścić z miejsca na miejsce, no to fajnie będzie się przemieścić podczas jej drzemki, albo na przykład około tam godzinie, nie wiem, 19 do 23 i na kolejny dzień już wstać w fajnym nowym miejscu. W związku też z tym rodzina przylatuje do Malagi w niedzielę, a nie w poniedziałek do Mediolanu. Także mała zmiana planów. Czekamy po prostu na informację, kiedy auto będzie do odbioru, ale gdy wychodziliśmy, oni już to robili. Z tego, co widziałem, to oni wykrawali cały ten kawałek i jakoś go tam zmienią i zalepią. Więc po prostu czekamy. Chloe się regeneruje i ładuje. Wracamy dzisiaj do domu. Przepakujemy się trochę mądrze, bo wczoraj po prostu wszystko było na wariata. Nawet nie wiem, czy po prostu na spokojnie do tego nie siądziemy, gdy Chloe położymy spać, żeby po prostu mądrze przepakować. No i prawdopodobnie ruszymy gdzieś z samego rana, według mnie w poniedziałek, no bo też już trochę niedziela to będzie podróż dla teściów. Myślę, że po nich pojadę, wrócę, spędzimy sobie wieczór i kolejnego dnia po prostu ruszymy i będzie hej przygoda. Także idziemy odebrać zaraz auto, no i wracamy do domu. Słuchajcie, nie wiemy, co to jest, ale to jest jakaś ciapa <laughs> po hiszpańsku. Jest zrobione, są piny, no, można jechać, także
Dla mnie to wygląda jak prześcieradło. Dobrze skrochmalone, wiecie, nałożone.
prześcieradło to jest w środku. Musimy je uprać, bo jest mokre.
Dobrze, bierzemy. Jedziemy do domu.
Idziemy do domu i kontynuujemy podróż w niedzielę lub poniedziałek.
Jedziemy do domu.
Za 2 dni.
W innym kierunku niż Włochy.
Tak. Dotarliśmy do domu. Zobaczcie tam robotę. Hit. Hit po prostu. Jeszcze pianka wychodzi, świeżutka. Zastygła może dopiero. Zabieram tylko takie najpotrzebniejsze rzeczy i zauważyliśmy, że są te, które braliśmy prawie że na samym końcu. A resztę ogarnę, ale przynajmniej będzie dobry trening. No i witajcie. Idę <laughs> jak jakieś Włóczykij ze śmieciami wyrzucić je. Jest sobotnie popołudnie. Turbo padało przez całą noc i cały poranek.
I będę zaraz przechodził obok naszego kampera, którego postawiliśmy, zaparkowaliśmy, no i musi odstać swoje 48 godzin, bo dopiero wtedy ruszamy i kierunek Portugalia. Także trasa będzie dużo krótsza, wyliczyłem jakieś 16 godzin jazdy i to już mówię o całym tripie. A, przepraszam, jeszcze powrót do domu, no to 22 godziny, ale to jest wciąż mniej niż mieliśmy zrobić, bo Włochy po Włochach i z powrotem wychodziło grubo ponad 40 godzin, w to wliczając właśnie dwie jazdy nocne, a wydaje mi się, że teraz uda się tego uniknąć. Także idę wyrzucić śmieci, a na dzisiaj to będzie tyle, ponieważ w kolejnym odcinku zrobię Wam taki mały tour po tym karawanie jeszcze raz, teraz na spokojnie. Właśnie chcę zobaczyć, jak wytrzyma konstrukcja po tym deszczu. Mam nadzieję, że widzicie. Wejdę do środka i zobaczę, czy jest sucho. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.